Cześć! Dzisiaj otwieramy to, to co zrobiłam dla Zuzi.
Takie, no takie osoby.
Najpierw wybierz kolor.
Dobra, ja ten już ekstremalny wybieram.
Dobra.
Teraz otwieramy, dobra, tak, pierwsze.
Zobacz, co to jest.
To zapewne jest ten kolor, który ja bym chciała. To jest ekstremalny ten.
Nie, to nie jest ekstremalny. Patrz, kolor jest o... Czekajcie.
A?
Trzymaj, Zuzia.
Czekaj, dobra, otwieram.
O, tu jest... Nie. Tak, tu jest kolor. Zobacz, jaki tu jest kolor.
Dobra, za chwilę idę to wrzucić, bo nie śmiecimy.
To zrobiłam dla Zuzi. To jest mega fajny.
Fajny błyszczyk taki.
Fajny błyszczyk.
Oddam ci go. <laughs> No.
Nie oddasz, nie oddasz, to jest dla ciebie.
Nie, dobra.
Masz. Zobacz, jaki kolor.
Nie.
Ekstremalny. Teraz co jest dalej? Zobacz.
Dobra. Trzymaj.
Za sto subskrypców. Subskryp...
Mm, subskrypcja.
Niestety nie mamy, ale proszę subskrybujcie <laughs> i lajkujcie.
To będziemy miały.
No właśnie. <laughs>
Opa. Następne. To?
Co to jest? Co jest w środku? Coś takiego. <laughs>
Co?
Weź to tak rozerwij. O, widzisz?
O, gniotek!
Mogę ci robić takich więcej.
Gniotek. O, tak.
<laughs> Teraz tutaj jest coś więcej.
To wywalę. To wywalę. To sobie schowam.
Mhm.
O. Gniotek!
Mhm.
Dobra.
Szybko, bo już czas się kończy. Domek, ale zobacz dla kogo. To jest wanna. Patrz. To jest wanna, to jest łóżko, to jest to, a to jest kibel! I? No wanna!
Dobra.
A, a co to jest? A, to nie jest ekstremalne. No, kurde. A tu? Musi to pokolorować. Bo jest szaro, burę i kon. Dobra, szybko, bo czas się kończy.
Dobra.
Co to jest? <laughs> I to jest dla niego domek.
<laughs>
Jak oceniasz?
Dziesięć na dziesięć.